Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam moich słuchaczy, witam moich subskrybentów. Jeśli nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to bardzo Cię proszę, zrób to teraz. Drodzy Państwo, miałem dziś już żadnego filmiku więcej nie wrzucać, ale po prostu no, rozbawiła mnie pewna sytuacja, z którą chciałem się z Wami podzielić, bo jak już mówiłem wcześniej, dużo, dużo się u nas dzieje w naszym pięknym kraju, w naszej pięknej ojczyźnie. Tak, drodzy Państwo, właśnie tak. Oj, dzieje się, <laughs> dużo się dzieje. Chodzę sobie dzisiaj, czytam różne wiadomości, aż tu trafiła mi się taka informacja, że w Platformie Obywatelskiej narasta bunt przeciwko Małgorzacie Kidawie-Błońskiej, kandydatce na stołek prezydencki. Tak właśnie, tam rośnie duży bunt i niesmak. Jak to powiedział Borys Budka, nowy przywódca partii, stwierdził, że Małgorzata Kidawa-Błońska nie jest jego kandydatką na fotel prezydencki. Natomiast jest ona kandydatką Grzegorza Schetyny. No oczywiście Małgorzata Kidawa-Błońska, jak małe dziecko, obraziła się na Borysa Budkę, no i nie czuje się już mile widziana w szeregach Platformy Obywatelskiej. I tak, choć Borys Budka jest szefem partii, to okazuje się jednak, że niewiele już on ma tam do powiedzenia. Dużo mówi się, że jego następcą może zostać marszałek Tomasz Grodzki, ponieważ Budka okazał się być zbyt słabym. Jakby tego nie rozumieć. Oczywiście Grzegorz Schetyna, zapytany, czy ponownie wytypowałby Małgorzatę Kidawę-Błońską na stołek prezydencki, że tak się wypowiem, zrzucił całą winę na partię, umył od tego ręce, stwierdził, że to partia wybrała i wytypowała Małgorzatę Kidawę-Błońską, a on to tylko może zaakceptować i jak najbardziej się z tym zgodzić. No ciekawy <laughs> jestem, co wy na ten temat myślicie. No dzieją się jaja niesamowite. Wystawiają kandydatów do walki, po czym stwierdza się, Po czym stwierdza się, że jednak ten kandydat w ogóle się na prezydenta nie nadaje, na prezydenta Rzeczypospolitej. O, właśnie, i to tak. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z Bogiem. Do usłyszenia.